Obiekt znajduje się w budynku Ochotniczej Straży Pożarnej. Uroczyste otwarcie nastąpiło w niedzielę szesnastego kwietnia. Inicjatorem powstania tego miejsca był Kazimierz Kozieł z Koła Kombatanckiego Żołnierzy Armii Krajowej w Makowcu. To on w głównej mierze zebrał wszystkie eksponaty, które można oglądać w Izbie Pamięci.
Ludziach, o których przez wiele lat chciano zapomnieć. Zapomnieć o ich losach, wkładzie w wyzwolenie kraju, ich nieugiętości i wierze w niepodległą Polskę.
Polska to taka opowieść. Opowieść, a w zasadzie sztafeta pokoleń, która przekazuje sobie wartości, przekazuje historię i o tą historię dba. Ja bardzo serdecznie dziękuję za to, że po raz kolejny w powiecie radomskim jest moment, kiedy jest chwila zatrzymania, zadumy.
W uroczystym otwarciu wzięli udział przedstawiciele polskiego wojska, służb mundurowych, a także potomkowie poległych żołnierzy, których pamięć uczczono między innymi w Izbie Pamięci.
Dziękuję za to, że te pamiątki, które pan składał, zbierał przez te kolejne lata, one będą służyć młodzieży, one będą służyć nam wszystkim, ale szczególnie naszym dzieciom, wnukom, kolejnym pokoleniom, abyśmy pamiętali o tym, co tu się działo, co się wydarzyło.
W Izbie Pamięci można obejrzeć między innymi archiwalne dokumenty i fotografie, zobaczyć repliki broni i sprzętu wojskowego, czy obejrzeć przygotowane materiały filmowe.